Stary. Dlaczego jesteś taki smutny?
Bo dzisiaj są walentynki. A ja nie mam dziewczyny. I nie mam do kogo napisać walentynkowego listu.
Hał hał. Nie smuć się tak. I bierz się za szukanie jakiejś ładnej dupeczki. Jak zrobisz to co trzeba, to będzie dobrze.
Tak myślisz?
Hał hał. Czy myślisz o tym samym, o czym ja myślę?
No szczerze mówiąc, myślę tak samo.
No to do roboty. Mam nadzieję, że ten smok da sobie radę. Znam chłopa od pewnego czasu. Zaraz, zaraz. Czy ja go nie widziałem w jednym serialu? Bo ja grałem w serialu Ojciec Chrzestny. Jako nieznajomy. I jak? Wypalił mój pomysł? Wszystko poszło jak po maśle?
Wypalił jak nic. Znalazłem taką zajebistą dupeczkę, że aż ruchać mi się zachciało na jej widok. Zeszło nam się z tym, bo ruchanko trwało caluśką noc. Stary. Wiszę ci browara.
Dobra, zmykaj. No i gitarka. Bowser jest szczęśliwy. A ja w końcu zrobiłem coś dobrego. Idę się napić wody z mlekiem. Wiem, że to brzmi dla kotów. Ale ja naprawdę lubię to pić.